Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Już manko, z tej strony ja, Filip i...
Tomek i Franek, przywitaj się.
I... A, mamy nową osobę. Widzowie. Więc, widzowie, jak o tym mówiliśmy i z tego wniosku, że przeszliśmy jednak ten dwunasty chapter, no to mam dla was Discord z Memory. I też powiem od normalnego serwera, od prywatnego, od Robloxa zaczynam, widzowie. I tutaj widzę, wchodzimy w Piggy, wchodzimy w servers, wchodzimy na prywatny serwer, widzowie, prywaty.
Prywatna, nie publiczna.
To jest ważne, żeby byłby prywatny, bo to nie jest za darmo.
Na szczęście nie trzeba pieniędzy wydawać.
Ani grosika. Widzowie. Ale jak w ogóle to zostawcie suba i łapkę w górę.
I cały komplet.
Bardzo dziękuję za te dwa subiki, widzowie. I pozdrawiam subskrybentów. Tutaj wchodzimy graj. Wchodzimy w, ej, dołącz się do graj.
Franciszku, do, zgra, gramy.
Dobra, więc widzowie, klikam tutaj. Ustaw mapę. Zniekształcą na pamięć.
Oczywiście po lewej blisko Tomka.
I zes-, zostaw Piggy.
X D.
Tomek będzie Piggy.
Nie będę tańczył makarenę na środku.
I widzowie, dobra. I mamy już, będziemy, nie głosujcie, nie głosujcie.
Na nie przypominaj makarenki.
Kolejny memory has selected, widzowie.
Makarena, makarena. Dobra, już nie będę.
Widzowie.
Okej.
Więc możecie sobie zagłosować na Piggy. Tutaj są, możemy kopnąć kogoś.
Filipa troszeczkę troszeczkę chyba na telefon.
Ty nie kopaj!
<laughs> Wiem. Gracz. I Tomek będzie graczem.
Bo ja kurde, bo tam ledwo słyszę.
Tutaj.
Okej.
Dobra.
Tomek, Tomek.
I teraz mi tutaj lata. Ale zostawię sobie łapkę w górę, prawda?
Okay. Ja ja cię.
Co za koszmar, Penny, nie śpisz?
Penny
Co za koszmar, Penny, nie śpisz?
Ale nie.
Penny? Penny z z Brawl Starsa? To to sama Penny? Dasz autograf? Jestem Zizi!
Penny, jest taka
Jestem Zizi, się zaraz podpnę!
Ale widzowie, i to jak wszyscy jesteśmy takimi Georgiami, widzowie, jesteśmy.
Jestem Zizi, mi odbija!
Widzowie, musimy to przejść.
Pamiętaj, że ja mam skiny. O, żółty klucz, znaczy biały, znaczy
Widzowie.
Yellow Key.
fioletowy.
Że nie tylko ja zapominam języka.
Otwiera.
Widzowie, z kim ja nagrywam?
Ja umiem rubinowo
Widzowie, z kim ja nagrywam? Widzowie?
Dlatego, dlaczego jest cyjanowy klucz?
Widzowie? Z kim ja nagrywam?
Na dworku, na, na dworku, na dworku.
A gdzie?
Co ja mam pytanie, z kim ja nagrywam?
Nie chcesz mnie przerazić?
Ty zamknąłeś drzwi?
Z kim ja nagrywam?
Filip, czy ty mi nie zamknąłeś drzwi?
Ja nic nie zamykałem. Właśnie na filmie udowodnione!
Otwieraj ci się drzwi.
Ej, ej, Tomek, mam takie pytanie.
Jakie?
Nie chcesz być tym, jak się to nazywa?
Deska?
Nie ma smogów i nie chcesz być tym randolem, czy jak się to nazywa?
Nie chcę być żyrandolem. Żyrandolem jest jakiś kilka odcinków. Odcinków. Nie musisz się to martwić. Nie.
Ej, czerwony klucz jest pomarańczowym.
I spadał z nieba!
No tam, gdzie zawsze się zielone drzwi otwiera, to tam jest czerwony klucz.
Mogę drzwi mogę zamknąć, nie.
A, a czerwony klucz jest w piwnicy, a ja mam pomarańczowy.
Co ja nie wiem, co to...
O, o, deska.
Co to będzie najlepsze? Co ja...
Deskę znalazłem.
Ja nie wiem, czy...
Teraz przeżywa...
Była w piwnicy.
Za jego go wziąłem do nagrywania.
Teraz przeżywasz tę noc, za każdym razem, gdy śpisz. Okej, fajnie.
Kurde, gdzie ja idę?
Ej, co ja nic znaleźć nie mogę.
Jesteś w pokoju. Do piwnicy.
Ej, ja nic znaleźć nie mogę.
Jestem troszeczkę ślepy, bo, bo, bo ja, jak ja nie chcę iść na dwór, to ten. To i tak poszłem.
Widzowie? Ja nie... Ja...
On nagrywa w skrócie.
Nie, nie odchodź.
Wiem.
Chodzi mi o to, że ja nic znaleźć nie mogę.
Mhm.
O, chyba czerwony klucz.
Ale sobie patrzę te lasery.
Żółty klucz jest na dole.
O mamusiu.
Nie, nie strasz mnie!
I co tu się to działo?
Ja cię... Ludzie, drzwi musimy straszyć. Idę do miejsca, gdzie...
Widziałeś, widziałeś moją minę?
Idę do, idę do
Widziałeś?
<laughs>
miejsca, gdzie nikomu nie będzie przeszkadzał, bo nikt do mnie nie przyjdzie.
O, młotek!
O, jak już to specjalnie.
Wiesz, jaki to był dźwięk, Tomek? Wiesz, jaki to był dźwięk, Tomek?
Taki, ja się odbieram nie,
Ja mam młotek, widzowie!
Wiesz, jakie to były dźwięki takiego... Wiesz, kogo to były dźwięki?
Kogo?
Młotek! Mamy Robo Boba!
Mojej kochanej karty pamięciowej na tablecie i na tablecie.
Widzowie. Mamy, mamy Robo Boba! Mamy Neko Nekomaru!
Ej, niech ktoś otworzy czerwonym kluczem coś.
Pozór! Widzowie! Mamy Neko Nekomaru!
Jakikolwiek to jest. Bo ja mam żółty klucz.
Tutaj mamy Neko Nekoma...
O, ty masz robota. Ej, chodź, chodź za mną.
Patrzcie! Neko Nekomaru!
Chodź za mną.
Pozdro dla kumatych!
Łata siła ma Second.
No chodź ty.
Widzę. Pozy dla kumatych.
Ale wiesz, że to u góry to było.
Ora, gdzie, gdzie jest do wykorzystania Neko Nekomaru?
No chodź, tu jest deska już przygotowana.
O.
Deska.
Dlatego robota już tutaj wsadzaj.
Robot jest. Neko Nekomaru już jest.
Przejmuj się, robociku, teraz czas na dinozaura, którego nie wiem. Właśnie tutaj.
I sobie mamy Neko Nekomaru.
Filip, Filip, musimy znaleźć czerwony klucz.
Jaką gdzieś widziałem. Jest tam, gdzie był młotek.
No gdzie ja w ogóle idę?
Już tu jest.
Gdzie jest czerwony klucz? Halo, mówić. Ej, Filip!
Pomarańczowy mam. Tak.
A otworzyłeś tam te drzwi?
Fajny nosek.
Masz, Franek?
No, otworzył tam drzwi z tym, z tym kodem. No tam gdzieś kodu. Nie otworzył właśnie, dobra, nieważne.
I zaraz będziemy tak długo próbować, aż nie przejdziemy tego, tego chapteru.
Mam przybliżoną kamerę na masę noska i tak udaję, że nie jest boka.
Jakby co, to teraz będę miał kartę, kartę, która jest na zero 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 zero.
Kto chce mnie postrzelić? Bo została amunicja na dole.
Jakby co? Jakby co, już mamy kolejne zabezpieczenie zdjęte.
Ja nie chcę cię zastrzelić, bo i tak mi się nie chce, bo potem tylko, bo to tylko strata czasu.
Mhm. Mam tylko pięć minut.
Co? Do konduktor.
Żółty klucz jest w piwnicy, w
Widzowie?
Nie!
dungeonach. No chyba nie się w piwnicy.
Obsa
Ej, Tomek! Co robią te
Mhm.
Jeden stoi na
dynamity?
Dynamity?
pięterko.
Są specjalne drzwi do otworzenia z dynamitu.
A ty skąd?
A co?
A ty skąd się tu wziąłeś?
Nie, te dynamity coś w Piggy stawia.
A to, to pumna pompowa. Ja. Kogo, kogo zabiłem?
Chodź. Filip, inny.
Widzowie!
Chodź.
Widzowie!
Zrobić mój ulubiony.
Dlaczego nie skakać z dachu?
Widzowie!
Franek, zostałeś sam.
Ej, zabijcie to. Franka, od nowa gramy.
Naprawdę?
Dawajcie od nowa.
Musiałeś to zrobić, Tomek.
On mi sam trafił kamerę.
Koniec gry.
Kto zakończył grę?
<laughs> Ja.
Filip, bo on ma tutaj największą władzę.
Ustaw mapę, tak jakiś tam co na pamięć.
Kto zakończył grę?
Tomek, pomiń timer, pomiń timer. Pomiń timer.
Ja to jedno słowo.
Filip!
Naprawdę.
Czemu bot?
Um, ale widzowie, to to zielone, nie wiem.
Dlaczego mi to wybrałeś, Tomek?
Co ja zrobiłem? Zrobiłem.
Ale dajcie się zabić Piggy.
Co to jest?
O tej, o tej tego nie mam. Jeśli tam zabić, skończę grę.
Dobra. Trzy świnki.
Trzy Krzysiek idealne, idealne na, na, nawiązanie.
Bo ja wiedziałem, że tam bot był.
Widzowie,
Ej, musimy teraz dokładnie szukać, bo...
gramy z...
Ryb dla mnie. Ryb dla mnie, bo nic nie umiem.
O, mało! Gdzie jest? O, tu jest pomarańczowy.
Widzowie, to jest zielony klucz.
Chodź, idziemy do piwnicy i cię otwieram od razu.
O, taka świnka.
Pomocy właśnie.
A taki ma jumpscare.
Co się z tobą stało?
<laughs> Świnka z Discovery Memories.
O, mam lampkę.
Widzowie? A taka świnka.
Może co tam się dzieje?
Widzowie, to śmieszny film. Widzowie, zostawcie swoją łapkę w górę. Że pomijamy timer.
Ej, czekaj, teraz...
Okej.
Dobra, ten.
Nie da się
Zagłosujcie na Piggy.
Okej.
Na gracza. Pomijamy timera.
To będzie, to będzie i trudno. W sumie nie idzie.
Tomek.
Myszka mi się niszczy.
Hej, sobie, gramy teraz.
Nie dawajcie na drugi raz infektora.
W sumie nie idzie.
Dobra. I teraz musimy zagrać. Musimy tam przejść.
A, to
To cel dzisiejszego odcinka, widzowie. Zostawcie suba i łapkę w górę, bo to nic nie kosztuje, a nas to tylko motywuje do naszego nagrywania, widzowie.
A piwnicy
Ej, Franek, skoro ty tu jesteś gościem specjalnym, to powiedz mi na, odpowiedz mi na pytanie. Ile ma być łapek pod filmem, żebyś się pojawił...
Wiesz, że ja ciągle czegoś szukam? O, fioletowy klucz.
Ile, Franek, ile ma być łapek w górę pod tym filmem, żebyś był w kolejnym odcinku? Nie ma być łapek.
Chodźmy lepiej do piwnicy, okej?
Zadanie mam środek Franciszką.
Żebyś się pojawił.
Nasz pi, pi, pi.
Franek, prawa autorskie, proszę nie.
Jak piosenkę z Piggy nie wywaliło filmu, to teraz też nie wywali.
Nasz
A cienko jest.
Ja na główienku
Ale, dobra.
nasz pi, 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 pi.
Ale właśnie teraz wszystkie reklamy wszystkiego.
na Allegro, gro, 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 jest, są, są, są tanie rzeczy, czy, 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 na Allegro, gro, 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 kupujcie.
Ale możecie już być normalni?
Okej.
Kupujcie pizzę.
Potem jest to będzie zero wyświetleń w ciągu roku.
Okay.
Dlaczego, ej, mam takie pytanie, dlaczego, dlaczego jak ma się jaką, jakąś rzecz, to nie można postawić? Halo?
Ja mam czerwony klucz.
Powiem tak, ten film się nazywał Gość Specjalny.
Mam, mam młotek!
I, na, i Gość Specjalny, śmieszkowy film.
W nawiasie.
No wiesz.
To będzie tak. Film z gościem.
Witam pana, to to szklanka wina.
W nawiasie śmieszne.
Sio,
Masz.
Widzowie, pokażę coś na górze.
Pana robocika. Chodź, robocie, zabieram cię.
Widzowie, patrzcie, to jest na górze.
Zabieram, zabieram cię do mojego robota,
To jest na górze. Tomek, osuń się.
Filip, można spaść.
laboratorium.
Wejdź na schody.
Za, zabieram tego robota do naszego
Widzowie, Tomek się wcale teraz nie tepnął, to po prostu ma lagi.
no, labo, laboratorium.
Ja muszę ci spaść. Ja muszę otworzyć cela. Ja, ja mieć klucz.
Kogo zabiłem? Kogo zabiłem? Kogo zabiłem? Kogo?
Chyba klona. Chyba klona.
Ale gdzie zonar...
Aha, klona, bo widziałem się w środku zabiłem.
No ja jestem tutaj, skaczę.
Dobra. Ej, a gdzie są ten?
Patrz. Zabij sobie mojego klona, który jest kwadratowy.
Franek, wię... Franek, Franek, w więzieniu masz...
Ej, dlaczego? Mam takie pytanie, dlaczego mój klon...
Franek, wię... Franek, Franek, w więzieniu masz dinozaura Pimpusia.
Co?
W więzieniu masz dinozaura Pimpusia.
A dziesięć tysięcy
Potrzebuję żółtego kluczu?
kluczu?
Nie! Franek,
Tak.
w więzieniu masz dinozaura Pimpusia.
No bo ja cię tak z daleka nie słyszę.
Dino... Dinozaura Pimpusia masz na łóżku.
Masz dinozaura, masz dinozaura.
A.
W ogóle pamiętacie, że my nagrywamy? Ej, w ogóle pamiętacie, że my nagrywamy teraz film?
No tak.
Ale wy, ale Tomek, ale wiesz, że ja Filipa nie rozumiem tak z daleka, jak on jest.
Aha. Masz dinozaura Pimpusia w, na dole.
O.
Dawać mi biały klucz.
O, już widzowie, uciekamy.
Chodź, biały kluczu, musimy cię otworzyć.
<laughs>
Zizi za trzy, dwa, jeden. A Zizi agresywna, Zizi agresywna.
Chwila, żyję! Kod jeszcze.
Okej, aha. No to już nie, nie jest agresywna.
Ale wy, ale ej, a atakuj nas, goni nas.
Agresywna. Czemu?
No goni nas, nie.
Okej, w sumie nic.
To ale tak goń, żeby nie zabić.
Okej.
Widzowie, ni nic nie słyszeliście.
Tak, Zizi goni.
Widzowie?
Zizi znalazła swój pokój.
Wiesz, co mam takiego do powiedzenia, Tomek?
Tak.
Uciekam.
Zizi agresywnie się włączyła.
Zizi agresywna, Zizi agresywna, agresywna, agresywna.
Koniec gry. Widzowie, macie ending. Macie ending.
Ja uciekam stąd.
Jutro będzie pierwszego chapteru, Bóg dwa.
Widzowie, tutaj macie.
Koty.
Ej, ej, niech teraz skończy
Widzowie, to jest ten leg... Widzowie, to jest ten...
ten infektor.
Widzowie, to jest ten legendarne zakończenie. To jest ten legendarne...
Ej, dawajcie. Ej, co wy na to, że, że na, na tych map, na innych mapach gramy chowanego?
O nie! Georgie! Już nie, nie teraz jest nie.
Koki! Zrobisz za.
Ej, gram w chowan...
Tylko czy to będzie samo wybierał Tomek, dlaczego ty jesteś pewny z Piggy?
Ale to już nie na filmie.
Oraz to, oraz widzowie.
Tylko nie no głowy.
Za, widzowie, dawaj, ej, co wy na to, żeby jutro nagralibyśmy chowanego w Piggy w trójkę.
Halo, gramy?
Okej, jutro go będę pigi.
Widzowie, jak zostawicie pod tym filmem, to ile ma być łapek? Dobra.
Franek, ile mamy łapek pod filmem, żeby się pojawił na następnym odcinku?
Z tobą.
Chodzi ci ile mam tych... tych...
Łapek w górę zostawić.
Ja cię nie rozumiem, co się mówi.
Ile ma być łapek w górę pod następnym filmem, żeby się pojawił?
Żeby było chowanego.
Pięćdziesiąt tysięcy.
Ej, ale nie za dużo, poniżej dziesięciu.
No, no to wiesz.
Czyli pięć łapek, widzowie, wtedy Franek się pojawia i gramy w chowanego, w Piggy! Więc chyba się opłaca znaleźć tą łapkę w górę.
No to...
Znaczy,
Bye!
Więc widzowie, więc to byłoby na tyle. Prawda?
Tak.
klikamy w końcu graj,
Za chwilę, daj skończyć film.
Dobra, widzowie, my sobie tutaj jeszcze trochę pogramy.
Pa! Ale... A teraz goodbye, widzowie, goodbye!
Widzowie, więc to byłoby już na tyle z tego filmu. Więc do następnego filmu. I pa!
Cześć, pa, pa!
Franek, pożegnaj się.
Pożegnaj się, Franciszku.
ale my nadal nagrywamy?
Tak.
Cześć, króliczku.
Franek, pożegnaj się.
Pożegnaj się.
Nie martw się, bo wynosimy się.
Franek, ale widzowie, więc Franek się pożegnał, to się...
Wynosimy się stąd.
Więc Franek się pożegnał, to się pożegnał, ja się pożegnałam, więc do następnego odcinka i...
O kurde, piwnica.
Cześć, pa, pa!
Pa!
And on and on we'll go.